O tym tytule na pewno wielu z Was, drodzy widzowie, już słyszało. To ostatnimi czasy hit sprzedaży na Steamie oraz wielki sukces wczesnego dostępu od studia Stunlock Studios, którzy to swoją drogą odpowiedzialni są za takie gry jak Battlerite oraz Bloodline Champions. Gra, która też mogła podzielić graczy pod względem ilości grindu oraz zbieractwa. Jednym to przeszkadza, innym już nie za bardzo. Jednakże trzeba przyznać jedno, V Rising jest niesamowitym tytułem, który na pewno może zainteresować. Jednakże zacznijmy od początku. Dziękujemy Stunlock Studios za udostępnienie gry do testów. Krypta, mrok oraz drewniana trumna. Budzimy się z wiecznego snu, by odzyskać dawną chwałę. Zbieramy kości z grasujących w pobliżu szkieletów, walczymy z żywymi trupami oraz posiłkujemy się szczurami. Tak oto zaczyna się przygoda oraz droga do powrotu na sam szczyt łańcucha pokarmowego, gdzie na naszej drodze mogą tylko stanąć ludzie, łowcy oraz słońce. Tak w skrócie można opisać początek fabuły V Rising. Co tu dużo mówić, jak to w survivalu. Gracz sam sobie jest sterem, wędkarzem i rybą. Sami decydujemy o swoim losie oraz tym, w którą stronę nastąpi nasz rozwój. I nie ma co ukrywać, że rozwój jest tym, co tak mocno przyciąga do tej gry. Przykładem niech będzie system krwi. Definiuje ona nasze dodatkowe perki oraz umiejętności pasywne. W żyłach każdego z przeciwników napotkanych w grze płynie krew. No jakże. Która to różni się pod względem, nazwijmy to gatunku, jak na przykład krew bestii, krew łotrzyka czy też wojownika. Oraz różni się natężeniem procentowym. Wiadomo, im większy procent skuteczności danej krwi, tym silniejsi się staniemy. Proste w założeniach i bardzo mocno wpływa na różnorodność rozgrywki. Ot jedna krew sprawi, że będziemy szybciej się poruszać, a inna będzie powodować, że nasze ataki będą wysysać życie z adwersarza. Kolejnym aspektem, który wciąga, to oczywiście rozbudowa naszej bazy, którą to później możemy za odrobiną cierpliwości, wytrwałości, czy też przewaleniem dziesiątek godzin w samej grze przemienić w piękny gotycki zamek godny prawdziwego krwiopijcy. Sam V Rising spędziłem już naprawdę dużo czasu i gdyby nie to, że mam inne zobowiązania w prawdziwym życiu, to takich zamków postawiłbym przynajmniej z kilka. Niemniej, sam system craftingu jest dosyć przystępny oraz prosty w obsłudze. Dużo mamy tutaj zbieractwa, więc trzeba się na to przygotować, że nasz Dracula bardzo często będzie drwalem, kamieniarzem oraz hutnikiem, a kiedy nadejdzie noc, będzie można wyjść na łowy. Dlaczego nie za dnia, zapytacie? Cóż.
Ano właśnie dlatego. Nasz Dracula nie jest Edwardem ze Zmierzchu, więc jego słońce spali, a nie pokryje brokatem. To jest też kolejna rzecz, która sprawia, że V Rising jest naprawdę ciekawe, gdyż kiedy podejmiemy się wyprawy w świetle dnia, to musimy tak podróżować, by być cały czas okryci cieniem drzew czy też kamieni. Tylko wtedy słońce nie zakończy naszego żywota. Ciekawym jest również fakt, że system dnia i nocy daje o sobie znać. Poznajemy to po tym, gdyż cienie są zawsze w ruchu. Inaczej pada cień rano, w południe oraz bliżej zmierzchu. Mała, fajna rzecz, a naprawdę cieszy. Co do walki. Potyczki toczymy w czasie rzeczywistym i mogę z czystym sumieniem opisać to jako typowy slasher. Na modłę Diablo, czy też tam innego Grim Dawn. Inaczej się ma sprawa z umiejętnościami aktywnymi, gdyż te otrzymujemy dopiero po pokonaniu bossów. Dlatego, by być potężnym wampirem, trzeba się dobrze przygotować. Crafting nieraz sprawi, że nasi przeciwnicy polegną, a my będziemy mogli pożywić się ich krwią. Oprócz samych umiejętności po pokonaniu, wydropią oni również nowe przepisy do rozbudowy naszej bazy. Nie myślcie sobie jednak, że sama walka jest prosta. Otóż V Rising nieraz wymaga od gracza taktycznego podejścia oraz kombinowania. Dlatego łączenie dobrych umiejętności, potężnej kategorii krwi oraz ekwipunku zawsze się opłaca. Pod względem oprawy audio-wideo V Rising jest naprawdę śliczną grą. Modele postaci są trochę cel-shadingowe, trochę takie bajkowe, jednak bardzo klimatyczne. Na plus również wampirzy kreator, w którym naprawdę można się fajnie pobawić w tworzenie ulubionego krwiopijcy. Świat przedstawiony w grze jest bardzo ładnie wykonany. Lasy, kamieniołomy, grobowce czy też miasta pozwalają poczuć klimat oraz potrafią zauroczyć. Dodajmy do tego naprawdę ładną muzykę, która to też dobrze przytwierdza gracza do monitora, sielankowe melodie podczas ścinania drzew, kiedy nad nami góruje ogromna gwiazda gotowa nas spalić na wiór. Tak, to jest klimacik. Oczywiście V Rising szczyci się tym, że najlepiej gra się w to sieciowo z innymi graczami. W trybie PvE jest na pewno raźniej i nieraz ciekawiej, kiedy przyjdzie do walki z bossami. Oczywiście dla fanów walk PvP też się coś znajdzie. Fanatycy grania samemu też mogą postawić swój serwer, by spróbować swoich sił w pojedynkę lub w ograniczonej liczbie znajomych. Warto też dodać, że gra posiada polską lokalizację, dlatego też jest o wiele przystępniejsza, gdyż kontentu oraz możliwości jest tutaj od groma. Nie wymienię tutaj wszystkich, jednak na pewno oprócz budowy i walki można łowić ryby, tworzyć własnych sprzymierzeńców wampirów z innych przeciwników, budować więzienia, w których możemy przetrzymywać przeciwników z największym natężeniem danej krwi, po to, by móc lawirować wokół pasywnych umiejętności.
Do tego również nieraz oprócz słońca będziemy musieli uważać na boskie umiejętności łowców wampirów. Coś takiego, jakby posiadali krucyfiks otoczony czosnkiem z rdzenia ze srebra, gdyż samo srebro, jak wszyscy wiedzą, również będzie powodować degradację paska zdrowia naszego wampira. Do samej gry nie mam większych zastrzeżeń. Do czego mógłbym się doczepić? No cóż, myślę, że byłby to ogrom zawartości, która mnie może nie przytłacza, ale sprawia, że nie odkryłem jeszcze wszystkiego, a to buduje we mnie po prostu frustrację. W kwestii trybów sieciowych to mam zarzut do budowy bazy, gdyż ciężko jest nowej osobie znaleźć dobry spot, który będzie się nadawał na budowę schronienia, co sprawia, że nieraz szukanie dobrego miejsca przypłaci się zgonem i to nie jednym. Myślę, że też przydałoby się trochę usprawnień w trybie solo, jednak to są też rzeczy, które dla niektórych mogą być tylko czepialstwem z mojej strony. Podczas testów gra ani razu się nie wykrzaczyła i nie miała też żadnych większych problemów technicznych, więc tutaj też nie mam zastrzeżeń. Podsumowując, V Rising jest grą niecodzienną i aż ciężko uwierzyć, że taki ogrom zawartości jest w fazie wczesnego dostępu. Wiem na pewno, że sam stracę w tym tytule jeszcze dziesiątki godzin, a muszę przyznać, że nie przepadam jakoś mocno za survivalami. Pomysł oraz wykonanie gry są na bardzo dobrym poziomie. Dlatego też, jeżeli ktoś jeszcze nie zagłębił się w ten wampirzy świat lub waha się przed zakupem, no to niech nie wątpi. Ta gra jest naprawdę warta tego, by do niej usiąść. Jeżeli nie straszny ci ogrom kontentu oraz lubisz sieciowe wampirze potyczki, to V Rising będzie cudownym wyborem. Z mojej strony to będzie wszystko. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o V Rising, jak wam się w to gra oraz czy może macie jakieś dodatkowe wskazówki dla innych graczy. Ja tymczasem się z wami żegnam. Mówił dla was Szepski i do zobaczenia.